Roman Szymański po wygranym pojedynku z Sebastianem Rajewskim. E, można powiedzieć, że bardzo łatwy pojedynek, zaskoczony?
E, witam serdecznie przede wszystkim wszystkich kibiców zgromadzonych. E, pojedynek wbrew pozorom nie był łatwy, bo był uciążliwy, aczkolwiek plan, że tak powiem, no wypalił w stu procentach, pom-, e, był troszkę inny, ale tak samo walka się skończyła, czyli T K O, e, czyli przed czasem, w sensie takim planem było poddanie, jakaś, jakiś klucz, coś takiego, jak było widać, że próbowałem, a skończyło się po prostu e, ground and poundem e, z mojej strony. No rozbijałem go, rozbijałem, aż w końcu odchodziły, odchodziły mu siły i, i doszło do takiej sytuacji.
Ja byłem zaskoczony, że Sebastian przez cały czas praktycznie był w złą stronę skręcony. Zamiast, zamiast do ciebie on był skręcony od ciebie, tak? Nie wiem, czy to był jakiś błąd techniczny, czy, ty, czy po prostu w jakiś sposób go tak zdominowałeś, że nie mógł.
Mm, powiem szczerze, że słyszałem, jeżeli ja słyszałem z jego narożnika: Sebastian, skręcaj się w, m-, w stronę przeciwnika, nie w przeciwną, to myślę, że on też to słyszał, dlatego wnioskuję, że po prostu jego, jego zachowanie było spowodowane mo-, moją techniką i, i moim stylem walki, bo, bo to nie, nie jest tak, y, na początku walki się mówi rób tak, rób tak, rób tak, a w walce robi się to, na co pozwala przeciwnik. Dlatego myślę, że to było spowodowane moim poruszaniem się, nie, nie jego niewiedzą.
Eee, chwilę trwało, zanim tutaj przyszedłeś na zaplecze, bo mnóstwo twoich fanów, tak, przyjaciół w rodzinnym mieście, to ci dodaje siły?
Y, tak, oczywiście wszyscy przyjechali, bardzo dużo ludzi ode mnie z miejscowości z Kostrzyna, rodzice, znajomi, cała rodzina, znajomi też z Poznania, to daje bardzo dużo siły, w szczególności daje siłę oczywiście najbliższa rodzina, mój tata, m-, rodzice, e, moja dziewczyna, która jest zawsze przy mnie na każdej gali, jej rodzice, ci najbliżsi dają najwięcej siły.
Zdaje się, że z tobą był w narożniku twój trener boksu, tak?
Tak jest.
Ja, jakim zawodnikiem właśnie ty przede wszystkim jesteś, na której płaszczyźnie skupiasz się teraz najbardziej?
E, e, powiem szczerze tak, skupiam się teraz na płaszczyźnie stricte M M A, ponieważ, y, bardzo długo robiłem parter, czysty, czysty grappling, bardzo myślę, że ludzie wiedzą, jeśli nie, to poinformuję, że jestem, y, mistrzem świata w grapplingu młodzieżowców, y, seniorów z Węgrzech z dwa tysiące jedenastego roku. Mm, Też bardzo długo robiłem boks, czyli byłem utytułowanym zawodnikiem bokserskim, dużo medali na Mistrzostwach Polski w amatorstwie. Teraz chciałbym się skupić stricte na takim treningach M M A, czyli połączyć po prostu wszystko, co najlepiej umiem.
Mhm. Ciężko jest przekonać, można powiedzieć, trenerów z tradycyjnych sportów walki, tak, do, do M M A, bo przez lata, można powiedzieć, trwała taka wojna pomiędzy sportami walki, dzisiaj już chyba kwestia wyjaśniona.
Mm, powiem szczerze, że myślę, że tak, ponieważ dobrze pamiętam ze swoich czasów, jak trenowałem tylko amatorski boks, gdzie, gdzie trener boksu, jak słyszał M M A, brazylijskie jiu-jitsu, to mówił: Połamią cię tam, głupota straszna, a teraz sam tutaj przychodzi i siedzi na widowni i ogląda i, i nam kibicuje, także myślę, że jest już to pogodzone.
Także gratuluję jeszcze raz pewnego zwycięstwa i mam nadzieję do zobaczenia. Kiedy właśnie myślisz?
Yy, no chciałbym już, że tak powiem, kolejną walkę stoczyć za miesiąc, za dwa, najdalej, najdalej za dwa miesiące, ale nie mam jeszcze nic uszykowane, że tak powiem, no czekam za propozycjami.
Także powodzenia jeszcze raz i tak?
Yy, jeszcze raz dziękuję bardzo, chciałbym wszystkim podziękować, którzy przyjechali, którzy nie mogli dotrzeć, wszystkim, którzy się ze mną przygotowywali, Krzysiowi Cierpiszowi, moim trenerom tutaj z Linkę Teamu, wszystkim yy, oraz trenerom z boksu, trenerowi Matłoce. Chciałbym też podziękować yy, sponsorowi Alfa Fitness siłowni, właścicielom, że, że wspomagają mnie tutaj w, ty, w tych sportach, żebym się dalej rozwijał. Dziękuję wszystkim.
Jeszcze raz serdecznie gratuluję. Do zobaczenia.
Dziękuję.